Rozmowa z Gorzowa. Od poniedziałku do piątku po dziewiątej rozmawiamy o sprawach ważnych dla miasta i regionu. Gospodarka, społeczeństwo, kultura, polityka. Z nami będziesz na bieżąco.
Witam Państwa w studiu Robert Surowiec, przewodniczący Rady Miasta Gorzowa, wiceprezes Gorzowskiego Szpitala. Dzień dobry.
Dzień dobry. Panie redaktorze, pozwoli pan, że rozpocznę nietypowo od życzeń dla naszych kochanych babć i jutro dziadków. Po czym by był świat bez was, bez was, którzy nam otwieraliście oczy na ten przyjemny świat, na te wasze wspaniałe opowieści. Za to, że jesteście, za to, że nam pomagaliście, że pomagacie naszym dzieciom. Dziękuję bardzo.
Wszystkim oczywiście babciom i dziadkom jutro e, wszystkiego dobrego i sto lat. E, darmowa komunikacja, od tego zaczniemy. E, to będzie, mieliście konferencję w gorzowskim magistracie. Słuchacz, który podpisuje się nikiem Stanisław Anioł, pyta, bo ta darmowa komunikacja ma być za kartę mieszkańca, e, a co z kartą dużej rodziny?
Więc tak, jestem bardzo szczęśliwy. Darmowa komunikacja miejska od początku przyszłego roku wejdzie w życie. Ja mówiłem o tym na początku tej kadencji. Mówiłem o tym, że ta kadencja będzie zupełnie inna niż te poprzednie i tak się dzieje. To jest jeden z ważnych projektów. Przed nami jeszcze następne. Długo rozmawialiśmy z prezydentem. To było w, zapisane w naszej umowie koalicyjnej, więc bezpłatna komunikacja wejdzie w życie. Będzie ona, będzie to oznaczało, że wszyscy mieszkańcy Gorzowa, którzy płacą tutaj podatki, którzy wyrobią sobie kartę mieszkańca, będą mogli z tej bezpłatnej komunikacji korzystać. I to jest tak naprawdę też początek drogi takiego patrzenia na to, żeby warto było mieszkać w Gorzowie, żeby nasi mieszkańcy mogli korzystać z, z uroków naszego miasta. Więc będziemy rozmawiali o następnych benefitach, które będzie niosła za sobą karta mieszkańca, ale trzeba pamiętać też o karcie dużej rodziny, o rodzinach wielodzietnych.
No bo darmowa komunikacja wyłącza pewne, no, pewne benefity, jeśli chodzi o kartę dużej, du, dużej rodziny. I stąd pytanie, no co, po, po co ta karta?
No, nie, nie tylko włącz, bardziej włącza niż wyłącza, dlatego że będzie to...
Znaczy darmowa będzie dla wszystkich.
No tak, tak, więc jakby nie, więc nie, więc, więc tego nie zabieramy.
Czy mają kartę dużej rodziny, czy nie.
Sam wiem, jak to jest ważne, dlatego że sam mam kartę dużej rodziny, mam trzy córki, więc wiem, że ten wysiłek i finansowy, i nie tylko w utrzymanie rodziny, w zapewnienie dobrego startu naszym dzieciom jest ważny. Więc będziemy też rozmawiali o tym, żeby docenić tych ludzi, którzy rozwijają nasz Gorzów też w tym zakresie.
Rzeczywiście darmowa komunikacja dla uczniów tam się pojawiała w kampanii, teraz będzie dla wszystkich mieszkańców. To duża zmiana.
Tak, to jest bardzo duża zmiana. Długo o tym rozmawialiśmy właśnie z prezydentem i doszliśmy do wniosku, że warto iść do przodu, warto zrobić taki krok, który jest, jesteśmy pionierami pod tym kątem, że będziemy pierwszym miastem wojewódzkim, który przygotował takie rozwiązanie dla swoich mieszkańców.
To jest też inwestycja w naszych mieszkańców, to jest inwestycja w czas naszych mieszkańców, wygodę, finanse.
Mhm.
Zresztą wyjątkowo dobrze przyjęty projekt.
Czy budżet to udźwignie? Wątpliwości ma były prezydent Gorzowa Tadeusz Jędrzejczak.
Tak, budżet to udźwignie. Ja rozumiem, że pojawiają się tego typu wątpliwości, natomiast będziemy to łączyli z płaceniem podatków w naszym mieście.
Mhm.
Liczymy na to, że tych mieszkańców, którzy będą płacili podatki, będzie więcej, więc być może nawet to będzie paradoksalnie projekt, który zakończy się jeszcze sukcesem finansowym. A na pewno się zakończy tym, że zależy nam wszystkim na tym, żeby mieszkańcy Gorzowa byli związani z naszym miastem, żeby widzieli, że Gorzów jest wyjątkowy, że warto tutaj żyć.
Bo z jednej strony mamy wyjście z M G sześć, z drugiej strony darmową komunikację dla mieszkańców, którzy mają kartę e, mieszkańca i de facto płacą podatki w Gorzowie. A kolejny krok to będzie co?
No, kolej, kolejny krok to jest poszerzenie działania karty mieszkańca, a jeszcze kolejny krok to jest bardzo poważna rozmowa i myślę skuteczna tym razem na temat poszerzenia granic miasta.
Myśli pan, że ta rozmowa przyniesie jakiś efekt?
Jestem przekonany.
Kiedy zaczniecie w ogóle?
Tak naprawdę prowadzimy już pierwsze analizy. Byliśmy z panią wiceprezydent Piotrowicz i z panią poseł Sibińską u pana wiceministra Szymańskiego dwa tygodnie temu. Rozmawialiśmy na ten temat, ale też rozmawiamy z prezydentem miasta. Rozpoczniemy rozmowę z włodarzami okolicznych gmin. To jest proces, który jest trudny, ale panie redaktorze, jakbym panu rok temu powiedział, że bezpłatna komunikacja w, mie- w mieście będzie faktem, to też pan mi by powiedział, że to jest trudny projekt i nie do przyjęcia.
Znaczy, no...
Więc z trudnymi problemami trzeba się mierzyć.
Mhm. Znaczy, jeśli chodzi o wyliczenie i przyszłość M Z K, no to sam pan chyba przyzna, że tutaj trzeba dokładnych wyliczeń, no bo to, to spółka będzie musiała odźwignąć, tak? Znaczy miasto będzie musiało odźwignąć de facto, bo tam właściwie te wyliczenia, które podano, no zostawiono nad nimi wielki znak zapytania. Pytanie, czy to będzie wyjaśnione, czy będzie to wykrzyknikiem w, w, ostatecznie. Tak samo jest z, po, z powiększeniem Gorzowa. Mówi pan, że już rozmawialiście w ministerstwie, tak?
Tak, rozmawialiśmy na temat tego, w jaki sposób przeprowadzić ten proces. Słyszeliśmy o doświadczeniach z innych miast, choćby z, z Rzeszowa, choćby z Opola. Jesteśmy umówieni na następne spotkania robocze też w tych miastach, które ten proces przeprowadziły. Więc ja wiem, że o poszerzeniu granic miasta od wielu lat takie hasła były rzucone, rzucane, natomiast my się za to zabieramy na poważnie. Stąd to są poważne rozmowy, ale też chcę powiedzieć, że to jest długi proces. To, to się nic nie stanie w ciągu tygodnia czy miesiąca.
Ale te decyzje są przed nami i to są ważne decyzje dla naszych mieszkańców.
Rozumiem, że w Ministerstwie Spraw Wewnętrznych i Administracji tam byliście.
Tak jest, z panem wiceministrem Szymańskim rozmawialiśmy.
Szymańskim, tak, tak. E, czy przekonacie wójtów do, do, do tego? Bo wydaje mi się, że z mieszkańcami będzie naprawdę trudno.
Będziemy, panie redaktorze, trudny proces. Myślę, że jakby na pierwszy rzut oka wydaje się, że wójtowie nie będą entuzjastami tego pomysłu, ale warto z sobą rozmawiać, bo myślę, że mieszkańcy przynajmniej części tych graniczących z Gorzowem gmin mogą być bardzo zainteresowani, żeby być w Gorzowie. I pana zdziwię, bo prowadzi, przeprowadziłem też takie pierwsze analizy, jak wygląda kwestia choćby podatku od nieruchomości. I ja bardzo często słyszę takie opowieści, jak to w Gorzowie te podatki są wysokie. W jednej z okolicznych gmin, którą sprawdzałem, okazuje się, że one są wyższe niż w Gorzowie. Więc to też jest jakiś argument, może nie duży, bo te podatki de facto dla mieszkań one nie są aż tak duże. Natomiast to też jest jeden z argumentów, ale tych argumentów mamy przygotowanych bardzo dużo dla mieszkańców i dla gmin.
Jedno jest pewne, to będzie bardzo trudna dyskusja w Gorzowie, bo nawet nad zmianą nazwy miasta widzieliśmy, no, nie chcę powiedzieć awanturę, ale, ale proces, który nie wszystkim się podobał. Mi osobiście nie, to tam było za dużo jakiegoś hejtu, nie wiem jak to nazwać do końca. Tu też będzie, to trzeba będzie odpowiednio przygotować.
Tak, panie redaktorze, to można powiedzieć tak, że lepiej unikać trudnych tematów i zamykać oczy, natomiast ja uważam, że trzeba się z trudnymi problemami mierzyć, bo to, co jest wielkim problemem takim przyszłościowym, tak, to jest kwestia demografii.
No pan napisał na swoim Facebooku demografia.
Demografia to jest słowo klucz w ciągu najbliższych kilku lat w Gorzowie, ale nie tylko w Gorzowie, bo we wszystkich małych i średnich miastach. I albo my usiądziemy i podejmiemy pewne radykalne kroki, będziemy starali się to ograniczać albo zmieniać, albo to się odbije wielkim problemem dla naszych mieszkańców. Uważam,
No i dla Rady Miasta, bo będzie was dwudziestu trzech, dwudziestu.
wie pan, to, to jest akurat, to jest akurat najmniejszy problem w skali tych problemów, które czekają miasto, które nie będzie stutysięczne, a osiemdziesięciotysięczne za piętnaście lat.
dwa tysiące sześćdziesiąty rok według G U S-u Gorzów będzie liczył osiemdziesiąt sześć tysięcy mieszkańców.
No dokładnie. I wie, i wie pan, no, skala tego, czy będzie dwóch czy czterech radnych mniej, to jest tak naprawdę najmniejszy problem. To są naprawdę duże, złożone problemy, ale o tych problemach trzeba rozmawiać.
To prawda.
Jakby naj, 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 mm, najgorsze, co można by zrobić, to przed tymi problemami uciekać. To są problemy nie na jedną kadencję, to są problemy na e, najbliższe dziesięć dwadzieścia lat, e, ale ktoś musi zacząć o nich poważnie rozmawiać i w, wprowadzać zmiany, które spowodują, że w, może nie wyeliminujemy, ale ograniczymy te problemy.
Mhm. A propos wizyty w Warszawie i w, w ministerstwach, o, o zdrowiu to za chwilę, kardiochirurgii, ale byliście także w Ministerstwie Sportu. E, czy jest jakaś szansa na jakieś dofinansowanie z, z ministerstwa do tych projektów, które, które w Gorzowie sportowe się pojawiają, bo o, o nich cały czas piszemy, mówimy?
Tak, na zaproszenie pani poseł Sibińskiej byliśmy wspólnie z panią prezydent Piotrowicz u ministra Nitrasa i usłyszeliśmy całą masę dobrych informacji. Po pierwsze, ta najważniejsza dobra informacja jest taka, że pan minister zmienił zasadę, która była za poprzedniego rządu, która mówiła o tym, że miasta takie jak Gorzów mogą dostać maksymalnie trzydzieści procent na dofinansowanie na obiekty sportowe. Teraz będzie to pięćdziesiąt procent.
Mhm.
Omawialiśmy sobie kilka inwestycji, które moglibyśmy zrobić w Gorzowie.
Czyli?
Musimy je przygotować. Rozmawialiśmy o, choćby o budowie kortów tenisowych. Jesteśmy jedynym miastem wojewódzkim, który nie ma miejskich kortów tenisowych. Takie korty mogłyby powstać choćby na naszym polu golfowym na Zawarciu, czy w okolicy tego pola golfowego. Na ten temat rozmawiamy. Rozmawialiśmy o tym,
A pole tego chce i o tym wie?
Rozmawialiśmy, jest to, jest to do pogodzenia. Jakby taki długoterminowy projekt to jest powiększenie tego pola, żeby ono miało osiemnaście go-, dołków, a nie dziewięć. Ale to są dwa projekty, które świetnie mogą ze sobą współpracować, a nie rywalizować. Rozmawialiśmy o rozbudowie stadionu Stilonu, o trybunę, więc pan minister powiedział, że jeśli chodzi o trybunę, to nie ma takiej możliwości, żeby było dofinansowanie. Jest możliwość dofinansowania zaplecza, ale że ta nasza pierwsza trybuna będzie się składała głównie z zaplecza i jakby to zaplecze będzie, będzie trybuną, więc jakby jest duża szansa na to, że dostaniemy tutaj dofinansowanie. Ale rozmawialiśmy o tym, że moglibyśmy zabudować choćby nasze lodowisko, żeby ono było czynne przez cały rok, więc kilka ciekawych projektów, ale tak, tak.
Zabudować lodowisko. Do, do...
To, to, to chodzi o to, żeby nasi mieszkańcy mogli przez cały rok jeździć na lodowisku, więc to są rzeczy, które omawialiśmy z ministrem. Mówiliśmy też o tej plombie na, przy, przy stadionie lekkoatletycznym, bo tam musi być zaplecze, ale też w rozmowie zasugerowałem i pan minister uznał, że to jest bardzo dobry pomysł, żeby do tego zaplecza dobudować jedno piętro, żeby tam były kwestie sportowe też, nie tylko zaplecze. I to, czego w Gorzowie brakuje, to takiej dużej sali, gdzie można by zgromadzić wszystkie kluby sportowe i wszystkich ludzi, którzy uprawiają sporty walki, a oni się gnieżdżą po różnych takich miejscach, które, które nie powinny w, w wielu miejscach do tego służyć. Ale to są, to są pomysły, które omówiliśmy z ministrem. Teraz musimy usiąść z prezydentem, porozmawiać, policzyć, na co nas będzie stać w tym roku, żeby przygotować i złożyć wnioski, a co rozłożyć na następne lata.
No właśnie, rozmowa z prezydentem. Zmienił pan trochę rolę przewodniczącego Rady Miasta. Jest więcej przewodniczącego i na konferencjach miejskich, i przy różnych wydarzeniach. Zapytam z punktu widzenia obserwatora życia politycznego.
A to nie, to nie była moja, to nie jest mój główny cel, żeby być na konferencjach.
Nie, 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 ja nie o to pytam. Chodzi o, o to, że czy nie jest tak, że pan trochę wchodzi na pole prezydenta I czy jakieś konflikty się nie pojawiają w, w tych relacjach? W ogóle jak, jak te relacje w tej koalicji prezydenta z Platformą wyglądają?
Nie, ja bardzo y, mocno pilnuję mojej roli i na pewno nie wchodzę w buty prezydenta.
Mhm.
Prezydent został wybrany przez mieszkańców, y, jest prezydentem miasta, ja jestem przewodniczącym Rady Miasta i bardzo pilnuję tego, żebyśmy jakby zachowywali swoje role, ale współpraca z prezydentem Wójcickim układa się dobrze.
Znaczy jako Platforma wzięliście też odpowiedzialność na siebie, więc ja rozumiem, że efektem tej współpracy też jest to, że niektórzy jakby politycy i w tym przewodniczący jakby no komunikuje się z, z mieszkańcami trochę częściej. No.
To jest, miasto to jest nasza wspólna odpowiedzialność prezydenta i Rady Miasta. Po to mieszkańcy nas wybrali, żebyśmy zmieniali miasto na lepsze. I wydaje mi się, że to robimy. Mówiłem o tym, że to będzie inna kadencja, ona jest inna, a szykuje się jeszcze wiele bardzo ciekawych projektów, które wspólnie z prezydentem Wójcickim Rada Miasta będzie realizowała. Więc tak, współpraca jest dobra. Czasem mamy odmienne zdania, ale one zostają w gabinecie. Czasem się dogadujemy, coraz częściej się dogadujemy, więc myślę, że to jest to, jest to, czego mieszkańcy chcieli.
Robert Surowiec, przewodniczący Rady Miasta, jak słyszeliście, słyszeliśmy, jest państwa i moim gościem i wiceprezes Szpitala Wojewódzkiego, kardiochirurgia. Czy od marca ruszy?
O, <laughs> tak. No jestem szczęśliwy. Po raz kolejny jestem szczęśliwy. Coraz częściej jestem szczęśliwy, więc yy, nie wiem, to chyba dobry znak, jak, jak człowiek jest zadowolony.
Mhm.
Walczyliśmy przez wiele lat o kardiochirurgię. Chcę podziękować wszystkim tym, którzy nas w tym wspierali, ale to była cała masa dobrych serc. Ponad trzynaście tysięcy podpisów pod naszą petycją. Ludzie, którzy zbierali te podpisy, ludzie, którzy się podpisywali, samorządy, które podejmowały uchwały. Czekaliśmy na ten kontrakt, na ten, na ten konkurs N F Z-u przez wiele lat. On został ogłoszony. W ubiegłym tygodniu zostały zawiezione dokumenty.
Złożyliście dokumenty.
W lutym taka symboliczna data, czternastego lutego, czyli walentynki, będzie rozstrzygnięcie tego konkursu i jeśli wszystko będzie dobrze przygotowane, jestem przekonany, że tak, od pierwszego marca będziemy mieli pełnoprawny kontrakt z Narodowym Funduszem Zdrowia.
Jak to zmienia y, pracę samego oddziału, który no funkcjonuje, tylko szpital za niego płacił. Y, teraz będzie płacił N F Z za, za te, za te zabiegi czy operacje. Y,
Trochę zmienia. To, to jest tak, my pracujemy całą dobę, oddział funkcjonuje, są tam łóżka, są pielęgniarki, są lekarze przez całą dobę, są pacjenci przede wszystkim przez całą dobę. Natomiast zmienia to o tyle, że my do tej pory skupialiśmy się najbardziej na tych pacjentach w stanie nagłym, pilnym, gdzie ta interwencja jest potrzebna już i teraz. Natomiast w kardiochirurgii nieco więcej pacjentów to są pacjenci planowi, których można przygotować, zaplanować im zabieg i ten zabieg przeprowadzić. I dzisiaj ci pacjenci, którzy musieli szukać swojego miejsca leczenia poza Gorzowem, będą mogli się leczyć właśnie w Gorzowie. To jest naprawdę duża rzecz. To jest To po prostu po raz kolejny udowadnia, że warto walczyć. Jeśli człowiek ma cel, jeśli ma, jeśli uważa, że ma rację, to czasem trzeba iść jak walec. Trochę jak taki walec szliśmy z kardiochirurgią, ale okazuje się, że w Polsce jest kilka, bodajże osiem projektów nowej kardiochirurgii. Natomiast konsultant krajowy, który napisał do nas pismo w ubiegłym miesiącu, napisał wyraźnie, Gorzów jest jedynym miejscem, gdzie wyrazi zgodę na powstanie nowej kardiochirurgii.
On się zmienił, ten konsultant, także...
Konsultant na szczęście się zmienił i na szczęście nie tylko konsultant się zmienił, bo w naszym mieście zmieniła się jedna osoba, która e, robiła dużo nieszczęścia, ale dzisiaj jestem na tyle szczęśliwy, że nie będę wymieniał tego niepotrzebnie tego nazwiska.
To kardiochirurgia, ale także można się dowiedzieć na stronie szpitala o rozwoju radioterapii, bo, bo i stopień referencyjny, ale także e, brachyterapia ważna z punktu widzenia ludzi, którzy walczą z nowotworami. To też jest rozwój.
Tak, my jak przychodziliśmy z prezesem Ostrouchem do szpitala, to zaplanowaliśmy sobie, w zasadzie ta nasza onkologia niemalże nie istniała wtedy, ona była szczątkowa, że to jest najważniejsza oś rozwoju szpitala. I dzisiaj w zasadzie mamy niemalże wszystko to, co chcieliśmy. Mamy radioterapię, której nie było, mamy akceleratory, mamy brachyterapię, mamy świetną hematologię, robimy przeszczepy szpiku jako jedyni w województwie. Te, mamy P E T a jedynego w województwie, mamy pełną diagnostykę, pracujemy nad tym, żeby była, jakby w zasadzie mamy już zbudowaną, kupujemy sprzęt do e, pracowni molekularnej po to, żebyśmy mogli szybko te nowotwory diagnozować.
Mhm.
To jest pod tym względem zupełnie inny szpital, ale też złożyliśmy wniosek do K P O. Na koniec tego miesiąca będzie rozstrzygnięcie na dodatkowe osiemdziesiąt milionów, które chcemy w szpital zainwestować. Między innymi to będą nowe sale operacyjne, to jest nowa sterylizacja, ale też wybudujemy nowy zakład medycyny obrazowej, czyli tam, gdzie chodzimy na rezonans, tomograf. Nie będziemy wchodzili do głównego budynku szpitala, tylko od zewnątrz, podobnie zresztą jak to jest z naszym zakładem, gdzie można pobrać sobie krew.
A co z tą taką dużą inwestycją około ćwierć miliarda złotych, bo to też było celowane w pieniądze z, z K P O. Chodzi o e, tą zewnętrzną część szpitala, pozbycie się e, azbestu ze, ze ścian. Czy to jest odłożone na półkę? Czy to jest możliwe do wykonania? Bo K P O to jest dwa tysiące dwudziesty szósty rok, końcówka to będzie, czy połowa właściwie.
W K P O, w K P O to jest niemożliwe, dlatego że to będzie duża przebudowa, natomiast środki z K P O trzeba wykorzystać dużo szybciej, więc nie.
Mhm.
Natomiast będziemy korzystali ze środków regionalnych, jeśli chodzi o termomodernizację. Rozmawiamy na ten temat. Z nowych, dużych rzeczy, które chcemy zrobić, to wybu- chcemy wybudować dużą poradnię gdzie będą duży budynek, gdzie będą wszystkie nasze poradnie zblokowane, tak żeby pacjentom było wygodniej.
O.
Będzie to naprzeciwko głównego wejścia. Jest ten barak, gdzie są poradnie i jeszcze bardziej w głębi będzie duży budynek. A y, szykujemy wniosek do tego, więc jak ten wniosek przejdzie, to będę informował już o terminach.
Kiedy?
Przed tym budynkiem dzisiejszej poradni właśnie powstaje teraz taki plac rekreacyjny, łącznie z tężnią, więc tam już teraz za kilka miesięcy nasi pacjenci, ale nie tylko, będą mogli przyjść, odpocząć sobie w miłej, sympatycznej atmosferze.
Na koniec chciałem zapytać o Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. siedemnaście milionów złotych tyle orkiestra wydała na sprzęt w gorzowskim szpitalu. Czy, czy za tyle kupiono sprzęt dla gorzowskiego szpitala? W tym roku też gracie?
Tak, oczywiście gramy zawsze, będziemy grali zawsze i o jeden dzień dłużej. Szpital zawsze współpracuje. To jest taki moment, kiedy ja zawsze, kiedy jakby dla mnie najważniejszym słowem, które wypowiadam, to jest dziękuję. Wszystkim wolontariuszom, wszystkim, którzy się angażują, wszyscy, wszystkim, którzy wrzucają te kilka złotych czy nieco więcej do puszek, wszystkim, którzy licytują, bo to są dwa wymiary. Jeden ten finansowy, bardzo ważny, a drugi ja uważam ważniejszy. To jest ten moment, kiedy jesteśmy razem. To jest ten moment, kiedy potrafimy pokazać, że jesteśmy w stanie czynić dobro i widzimy, że nie tylko my, ale też i inni. To są takie dni, które dają siłę na resztę roku.
W niedzielę trzydziesty trzeci finał. Jeżeli ktoś chce, może pan też weźmie udział w licytacji, bo mamy do współprowadzenia poranek Radia Gorzów.
O proszę.
Zawsze jest wesoło, jest dobra kawa i budzimy miasto.
No proszę, to zastanowię się, a ja, a ja zachęcam do licytacji naszej pieczątki. To jest taka specjalna pieczątka, duża, czerwona, którą przystawialiśmy wszystkie dokumenty oficjalne do N F Z-u i do wojewody, na której było napisane, że domagamy się rozpisania konkursu na kardiochirurgię, dlatego że nasi pacjenci są wykluczeni z pomocy kardiochirurgicznej, więc to ta pieczątka stała się nieaktualna, <laughs> ale będzie fajny, będzie fajną pamiątką.
I może być pamiątką.
Panie redaktorze, już widzę, że pan wodzi oczami, żeby skończyć, ale ostatnią rzecz chcę powiedzieć, ważną.
Mhm. No muszę już powoli. Proszę.
Jak od pana wyjdę, to robię konferencję, gdzie przedstawię młodzieżowego asystenta przewodniczącego Rady Miasta. To jest też otwarcie na to, żeby nie rozmawiać tylko w gronie radnych dwudziestu pięciu prezydenta, tylko żeby otworzyć się na mieszkańców Gorzowa.
Tylko z młodzieżą też.
Także za chwilę, notabene będzie tam pewna niespodzianka, ale to już nie, niebawem na konferencji.
I dowiecie się Państwo oczywiście z naszych serwisów. Robert Surowiec, przewodniczący Rady Miasta i wiceprezes szpitala. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo i dużo zdrowia Państwu życzę.
Rozmowa z Gorzowa. Od poniedziałku do piątku po dziewiątej rozmawiamy o sprawach ważnych dla miasta i regionu. Gospodarka, społeczeństwo, kultura, polityka. Z nami będziesz na bieżąco.